Siemanko, ja jestem Precelek i w tym krótkim filmiku chciałbym wam przedstawić jedną małą zmianę, jaką została dodana, nie wiem kiedy dokładnie, ale jakiś chyba czas temu, do programu, jakim jest xfire. Więc po wejściu w narzędzia i opcje, w kliknięciu sobie na transmisja i wybraniu tutaj po prawej stronie zobaczeniu sobie opcji Twitch TV Options. O co w tym chodzi? W tej opcji, gdy na to klikniemy, otworzy nam się klient, czyli klient xfire, gdzie będziemy mogli połączyć nasze konto xfire z Twitchem. Ja tutaj już mam połączone. I co nam daje dokładnie ta opcja? Więc ta opcja daje nam taką możliwość, iż w momencie, w którym będziemy transmitować jakąś grę właśnie przez xfire, ta transmisja również będzie wyświetlana na naszym koncie na Twitchu. Czyli będziemy mieli dwa live'y na xfire i na Twitchu. Bardzo, bardzo fajna opcja, jako iż nie zżera tyle zasobów komputera, jeśli chodzi o właśnie o procesor i o RAM, jak na przykład właśnie XSplit od Twitcha. Tam to naprawdę jest to masakra. A tutaj no po prostu wciskamy live, czyli ten właśnie ten stream, te przyciski od tworzenia streama i naprawdę bardzo, bardzo to jest wydajne, ani nam się nie laguje nic, ani nam komp nie zacina. No wiadomo, jeśli chodzi o jakość naszej transmisji, no to musimy mieć tutaj właśnie dosyć dobre wysyłanie, nie? Żeby to jakoś tak sprawnie chodziło. Ale ogólnie jakościowo jest, no naprawdę program jest bardzo, bardzo fajny, czy ta opcja tego Twitcha jest bardzo, bardzo fajna. Mi się to bardzo podoba naprawdę. Więc jeśli ktoś lubi transmitować tylko gry, no bo tutaj wiadomo, że na przykład pulpitu nie będziemy transmitować, bo transmisja xfire nie ma takiej opcji. No więc jeśli ktoś właśnie lubi transmitować gry, robić właśnie jakieś live'y z gier, no to jeśli nie chciałby tylko transmitować na xfire, to może sobie też transmitować na Twitchu. No i to było na tyle, jeśli chodzi o takie krótkie info właśnie odnośnie tej opcji. No i to było na tyle. Na razie, trzymajcie się.